Witajcie, oto Asus VivoBook Pro piętnaście, a ja zapraszam do szybkiego testu tego urządzenia na kanale Komputronika. Na początek oczywiście poruszymy sobie temat jakości wykonania obudowy tego sprzętu. Zobaczymy, że występuje tutaj połączenie matowego tworzywa, a także matowego metalu, który znajduje się na otwieranej pokrywie. Jeżeli chodzi o złącza, dostajemy tutaj oczywiście wyjście H D M I, do tego dwa zwykłe złącza U S B, jedno wejście U S B C trzy dwa, a także jedno złącze U S B ponownie trzy dwa. Całości dopełnia złącze jack, a także gniazdo pozwalające na używanie karty microSD. Co ważne, to urządzenie ma na pokładzie szybko działający skaner naszego palca służący jako autoryzacja dostępu do systemu. No i też możemy wykorzystać zasłonę, która zakrywa wbudowaną kamerkę. Z pewnością ważna informacja wiąże się z tym, że sztuczna inteligencja redukuje szumy z mikrofonu, aby prowadzenie wideokonferencji przy użyciu tego modelu było komfortowe. Są tu nawet głośniki podwójne sygnowane przez markę Harman Kardon. Nie ma co ukrywać, że ważna kwestia to oczywiście ekran i na tym polu testowanego Asusa oceniam wysoko. Dostajemy tutaj na pokładzie jakościowo dobrego I P S a, który ma całkiem dobre kąty widzenia, a także niezłe poziomy jasności. Możemy zauważyć, że natywnie kolorystyka zdaje się być nieco podbita, ale takie nastawy mi się osobiście podobają, a to wynika z faktu, że występuje takie fajne wrażenie soczystego, a przy tym żywego obrazu. Co więcej, plusem okazało się samo odświeżanie wynoszące sto czterdzieści cztery herce, a to sprawia, że animacje na tym ekranie wyglądają po prostu znakomicie. W temacie wydajności testowanego Asusa napędza Ryzen pięć, do tego wydajna grafika, mianowicie R T X trzy tysiące pięćdziesiąt, a także szesnaście gigabajtów ramu. Całości dopełnia dysk S S D M dwa, a system to oczywiście Windows jedenaście. Na uwagę zasługuje chłodzenie nazywane jako Asus iCool Plus i tego typu rozwiązanie zapewnia dwa wentylatory. W kontekście łączności w tym urządzeniu występuje Bluetooth pięć zero oraz Wi-Fi sześć. Wbudowana bateria dysponuje pojemnością, która wynosi pięćdziesiąt watogodzin, a dołączony w zestawie zasilacz osiąga sto dwadzieścia watów. Kończymy na tym naszą recenzję. Dziękuję Wam za obejrzenie. Zapraszam oczywiście do komentowania, a także polajkowania tego filmu. A tymczasem do zobaczenia.